Witajcie w moim urodzinowym vlogu! Czas rozkroić ten tort. Tort jest z Promenady Słońca. Nie był drogi, bo zapłaciłam z niego sto złotych. szesnaście centymetrów, jeśli chodzi o średnicę, bo chciałam malutki. Malina, kawa, e, biszkopty kakaowe. Ja kocham zaczynać swój urodzinowy dzień od tortu. Fajnie, sporo jest tych warstw. Widać, że to jest ta żeleczka malinowa. W sumie sporo tych malin. Myślałam, że będzie polewa czekoladowa, ale to nic, bo i tak i tak mamy akcent kakaowy, bo biszkopty. Ale jest tak nasączony, mięciutki. Mmm, ale kawowe. O! Jestem nie dość, że w szoku tej ceny, to przepyszny jest, naprawdę. Jest tak dobry.
No, w szoku jakości nie jestem, bo oni mają pyszne ciasta.
No, mają dobre ciasto. Pewnie Promenadę widzieliście w ostatnim filmie. To naprawdę jest rewelacja. Biszkopt jest super. U nich fajnie, bo sobie możecie wybrać, jak bierzecie opcję bez cukru, jakim chcecie słodzikiem. Pani wam wysłała w ogóle ofertę kilku tortów, więc też super. No i też jak tam macie jeszcze jakieś wasze alergie, preferencje smakowe, to wy wszystko opiszecie, bo ja napisałam, w jakie smaki bym chciała uderzyć i pani mi przez to wysłała, jakie tam poleca torty. Ekstra jest. I co ty myślisz o tym torciku?
Jest pycha, leciutki, intensywny w smaku, taki idealny, uważam.
A wiecie, że oni mi przyszli tak na ostatnią myśl, jeśli chodzi o torty, bo albo torty są, no wiecie, drogie dosyć. Też byliśmy na tym wyjeździe i stwierdziłam, będę miała słabo czasu, żeby robić sama jakiś torcik. Mimo że jeszcze będę robić torcik, ale to nie o tym tutaj. I oni przyszli mi na myśl, bo też szukam miejsca, które robi małe torty, właśnie typu szesnaście, a niektóre miejsca robią od dwudziestu, a dwadzieścia na naszą dwójkę to już dużo. A nie ukrywam, że jestem taka, że chciałam zjeść ten tort jednego dnia, a nie zostawiać sobie na kolejne. A teraz będziemy pili z naszych nowych kubeczków. Wy ich jeszcze nie widzieliście, bo tak naprawdę cała historia z nimi rozegra się dopiero w filmach, vlogach z naszych nart, które będą po tym filmie, bo tak po prostu e, wyjdzie troszeczkę lepiej. Chronologicznie trochę teraz już jesteśmy jakby, w sensie tamtymi filmami wy cofnięci się w czasie, ale dosłownie o trochę. A mamy taki piękny kubek z czeskiego McDonald's. Ten ja wybierałam. Z tą słynną ramką z Friends. A ten kubeczek wybierał Łukasz. I w sumie jak jesteśmy przy tym i pokazałam wam te kubki, to nie mogę pominąć jednej <laughs> rzeczy, w której ja jestem zakochana.
To my.
Patrzcie, Rachel and Ross.
Ross.
Ale w sumie można by było powiedzieć, że my.
Ja pamiętam, jak się małpa nazywa?
A małpa to był Marshall.
O.
Będziemy sobie pić teraz kawkę. W tym vlogu będzie sporo jedzonka, w sensie sporo, będzie dobre jedzonko, mam taką nadzieję, bo idziemy do lokalu, gdzie ostatni raz byliśmy chyba jak ja obroniłam swój licencjat, więc już bardzo dawno temu. I będziemy spełniać jedno moje małe marzenie. Mało jest takich miejsc w Warszawie, gdzie ja tak bardzo bym chciała pójść, ale jest to jedno, dla niektórych to będzie takie mech, ale ja się tak cieszę, nie zdradzam więcej. Jeszcze w planach był basen, ale narty też tak nas troszeczkę... Myślę, że będzie bieganie. Idziemy na moje urodzinowe bieganie. Nie wiem, jak to będzie. Jest podobno bardzo zimno, ale mam grube rękawiczki, jestem ciepło ubrana, więc mam nadzieję, że przynajmniej takie cztery pięć kilometrów, bo też wiecie, jestem taka jeszcze przeziębiona, ale już wypadałoby wracać do biegania, bo jednak półmaraton coraz bliżej.
Bieganko zaliczone. Jak na to, że po chorobie to całkiem nieźle, ponad pięć kilometrów. Wolniutko, bo jednak jeszcze troszeczkę oblodzone, chociaż warunki i tak i tak całkiem niezłe. Słonecznie, teraz szybkie rozciąganie i zbieramy się. Najpierw chyba będziemy zaliczać pierwszy punkt na mieście, który bardzo chcę.
Idziemy do miejsca, które już chciałam odwiedzić od bardzo, bardzo dawna. Problem z nim był taki, że ono kiedyś było otwarte. O, telefon mi dzwoni. Poczekaj.
No tak, jak się ma urodziny, to tak potem bywa. Jezu, jak ty mieszasz?
Otwarte tylko od poniedziałku do piątku. I to był problem, no bo nie było w weekendy. Dzisiaj jest wtorek, więc i tak nam to nie robi, ale teraz już możecie tam pójść przez calutki tydzień. Idziemy na kakałko, na speciality kakałko. Ja po prostu kocham kakao, czekoladę, wszystko wiecie, coś czekoladowe, kakaowe. Jesteśmy przy Marszałkowskiej. Punkt jest obok Deseo, tego takiego najbardziej popularnego. Jesteśmy na miejscu. Menu jest dosyć ciekawe. Jest to miejsce dosyć drogie, bo możecie zjeść tosty, ale one tak kosztują raczej powyżej trzydziestu złotych, nawet bliżej czterdziestu. Są jakieś owsianki, fajnie to tutaj brzmi. Są cztery rodzaje kakao. dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć lub dwadzieścia siedem złotych, zależy co wybierzecie. Nie był to łatwy wybór. Ja tak już się trochę odsunęłam względem od tego, co wziął Łukasz, żeby nie powielać na przykład pieprzu. Łukasz sobie wybrał takie kakałko Inka za dwadzieścia cztery złote. Kurkuma, pieprz czarny, korzeń maka, e, maca, goździki, e, syrop z agawy, skórka z cytryny. Brzmi bardzo ciekawie, tak też orzeźwiająco jakby. Dla mnie będzie Delulu za dwadzieścia trzy złote. I tutaj będzie cynamon, ashwagandha, cukier kokosowy, sól himalajska. Ja uwielbiam słodkości podkręcone z solą. Będzie to bardziej takie na poprawę koncentracji, zmniejszenie stresu. Ceny wy ocencie sami. Ja uważam, że dwadzieścia parę złotych za dobre kakao z taką ilością takich superfoodsów to dobra cena. Jakbyście tylko czuli ten zapach tutaj. O, przepyszne jest. Na pierwszy rzut ja bardzo czuję tutaj cynamon, delikatną słodycz. Moje też nie będzie jakieś ostre, bo nie miałam takich ostrych rzeczy.
Ale jest bardzo dobre, a jestem ciekawa, jak inne będzie to, co ma Łukasz.
Pachnie kakałkiem. Hmm, czekajcie. Czuję tu taki korzenny posmaczek. Czuję bardzo to kakao. Pieprz jest wyczuwalny faktycznie na sam koniec, ale nie jest to dla mnie ostre. Może faktycznie będzie dla kogoś innego, może Ada powie, że jest ostre, ale o, teraz czuję smak pieprzu. Nie ostrość pieprzu, ale smak czarnego pieprzu. Fajnie, na sam koniec to jest wyczuwalne, taka ostatnia nutka.
I czas na nasz ukochany ramenik, gdzie nie byliśmy już tak dawno.
Ojejku, ja na samą myśl o Łuki Green to po prostu pracują mi ślinianki.
Uki Green, w końcu tak dawno się nie widzieliśmy. Nie mogę się doczekać, to będzie tragedia, jeśli chodzi o wybór.
No, będzie ciężko, tym bardziej, że poszedłem pewnie w tantamenik, ale Ada mi zdradziła, że tam są jakieś teraz dwa tantameny i nie wiem, który będę wybierał.
Ale zobaczymy, co będzie w menu.
Czy w ogóle wezmę tantamen?
O.
Pewnie spodziewaliście się teraz Ady, ale ja wam coś powiem. Mówiłem o tantamenie i że są dwa i że pewnie pójdę.
To ja skoczę do łazienki.
Dobrze, i że pewnie pójdę w tantamen, ale nie poszedłem ani w jeden, ani w drugi, bo po namowie, po doradze, doradzeniu, poradzie e, od kelnera poszedłem w miso, bo też otworzyłem kartę i spojrzałem na to miso i mówię, kurde, chyba bym w to poszedł. I poszedłem, Ada też poszła w miso. Nie spojrzałem na cenę. Dobra, sprawdziłem. czterdzieści siedem złotych kosztuje miso. Woda za free, a ręczniczki, chusteczki do rąk.
Ja powiem tyle, że jestem w szoku. Nie wiem, ile wam Łukasz tutaj powiedział, że ten kelner nam doradzał i <laughs> mówił, który ramen jest jego zdaniem po prostu słaby, a w którym się dzieje najwięcej, co było dla nas przydatne. Tak, jesteśmy nudni teraz, bo wzięliśmy to samo, ale mówię Łukaszowi, nie przejmuj się, tak rzadko jemy ramen, że to w ogóle nie ma znaczenia. Oryginalny bulion na bazie mleka sojowego i kokosowego z dodatkiem laksy oraz pasty miso. Podają z czerwoną kapustą, kolendrą, limonką, nitkami chili oraz pikantną pastą sojową. Ja sobie wzięłam troszeczkę mniej ostry. Oni też mają bardzo fajne te wszystkie przystawki. Ja bym aż jakąś przystawkę wzięła, ale wiem, że ramen to zawsze jest takie danie, którym jednak człowiek się najada. Ej, dostaliśmy jeszcze od nich teraz taką kolkę. Tutaj oni to robią, to, to po... jest taki napój, podobno bardzo korzenny. O, jednak pachnie faktycznie tak imbirem od razu, jak dla mnie przynajmniej.
Wygląda, wygląda jak piwko.
No, ja najpierw myślałam, że ty sobie piwo zamówiłeś, jak mnie tutaj nie było.
Nie.
Jest to delikatnie słodkie. Ja czuję bardzo taki mocny imbir. Jestem ciekawa, co Łukasz powie.
Pachnie bardzo imbirowo też. Lekko słodkie. Coś chyba cytrusowego, mam takie wrażenie.
Mhm.
Tylko nie cytryna, bardziej jak pomarańcza. O, ale fajne, orzeźwiające.
Obsługa zapytała nas, czy lubimy kolendrę, a my kochamy, więc mamy jej naprawdę tutaj bardzo dużo. Bulion jest taki, nie jest przeźroczysty, on jest klarowny, widać to mleczko, tłuściutko, tutaj jeszcze nitki chili, yy, ta soja, wygląda bosko. Ja spróbuję bulionu. Mm, troszeczkę spicy jest. Nie będę na razie dużo mówić, z ramenem jest tak, że najpierw jemy, a potem trochę opowiadamy, więc Rozkoszujmy się nim i zaraz wam powiemy.
Jest pikantnie, jest kremowo, lekko tłuściutko. Bardzo dużo tej kolendry jest, tak jak Ada też powiedziała. My bardzo lubimy kolendrę.
No nie żałowali nam tu, ja się tak cieszę z tego.
No, jedyny, najgorszy problem w tym, że ciągnie się za tą kolendrę, bo to są takie duże kawałki i wszystko się chlapie wokół. Bardzo przyjemny makaronik, taki um, lekko, powiedzmy al dente, można by to tak nazwać. Taki sprężysty jest właśnie. Dobrze, że mam czarne ubrania.
Ja mam białą koszulkę.
I już jest brudne. Znowu będę miał większe problemy przy wybieraniu następnym razem, jak się wybierzemy. Co wziąć, czy tantamen tym razem, czy może znowu miso, a może coś jeszcze innego.
Ja od siebie powiem tyle, że podoba mi się ta chrupkość tutaj, bo jednak jest taka pusta, chrupka. Makaron tu jest zawsze taki idealny, ja bardzo lubię ich makaron. Świeżość kolendry, a jeszcze jest w tym wszystkim limonka. I jak traficie na to miejsce, gdzie ta limonka tak leży, to jest ten taki orzeźwiający, świeży posmak limonki. Genialny jest ten ramen. Ja tu zawsze szłam w takie grzybowe, bo o ile ja tak nie jestem grzybowa, to lubię grzybowe buliony w ramenach, ale to jest teraz mój faworyt. Totalnie tak mi siedzi, pyszny. Człowiek był stęskniony ramenu. Jeśli chcielibyście oglądać więcej ramenu, to po prostu musicie subskrybować nasz kanał i nas oglądać. Więcej wyświetleń, troszeczkę wyższy AdSense, więc można wtedy podnieść trochę budżet naszych filmów.
Przynajmniej jesteśmy szczerzy.
Ja się tak cieszę, że tu jesteśmy, jest tak pysznie, tu się tyle dzieje, mój mózg po prostu wariuje. Jest mi z jednej strony ostro, z drugiej nie aż tak, a czuję po prostu, jak robi mi się coraz goręcej.
Ada stwierdziła, próbując mojego, że mój jest mega ostry.
Mega, no czuć, że jest ostrzejszy niż mój. Mówię, u Łukasza bym się tak bardzo spociła normalnie, a u mnie jest mi po prostu bardzo gorąco. Zapamiętajcie ten napis i pamiętajcie, jak jesteście w Warszawie i kochacie ramen, Uki Green, wegańskie sto procent powinno być waszym miejscem. Bardzo spontanicznie, nieplanowanie idziemy do miejsca, które po prostu stało się...
Tak, nieplanowanie, tak, tak.
No, nie planowaliśmy tego wcześniej ogólnie. Ty to planowałeś? Mhm.
Nie.
E, no nie no, bo Łukasz już oczywiście jak zobaczył nową lubaczkę, to powiedział, a może slice pizzy? Gdzie wcześniej rozmawialiśmy o bajglach. Są jednymi w sumie teraz z bardziej instagramowych bajgli, bo jest to dosyć nowe miejsce po prostu.
Flow jest miksowni na Przy, poteli- przy Politechnice.
Bajgiel Prym. Stoi sobie budka, zamawiacie sobie bajgle, podobno są przepyszne.
To chyba był kiosk ruchu kiedyś.
Chyba tak. Dziewczyny się tutaj nieźle uwijają, jest w ogóle nawet naklejeczka Prym. Ale też ruch tutaj wam powiem jest całkiem spory. Dużo robi lokalizacja, bo jest jednak przy Politechnice, dużo osób się tutaj kręci. Możecie sobie albo skomponować własnego bajgla, biorąc bajgla albo klasycznego, albo z sezamem, albo ze wszystkim. Mm, albo możecie skorzystać z gotowych opcji. My wybraliśmy taką opcję za trzydzieści dwa złote z Kimchi. Co tam jeszcze było? Tam było kimchi, coś karmelizowanego, dobrze ja pamiętam? Wybrany bajgiel, serek śmietankowy, szczypiorek, kimchi karmelizowane miodem, trzydzieści dwa złote.
A.
Też bardzo y, moją uwagę zwróciło na przykład takie słodkie, słodki bajgiel, bo jest napisane, że był z ganczem z czekolady siedemdziesięciodwuprocentowej, więc myślę, że to mogłoby być też bardzo dobre. E, przekrojone.
Panie, bo te bajgielki są przekrojone wszystkie.
O, i teraz open.
Ale wygląda so good.
Piękny. No. trzydzieści dwa złote za bajgla może się wydawać dość dużo. Oceniajcie sami.
Ale jest, tutaj akurat jest wersja z kimchi.
Jest z kimchi, niektóre były tańsze. Dobra, wgryzam się w to. On jest cieplutki, świeżutki.
Zdziwienie na twarzy. Szok chyba, tak?
Mhm. To ma trochę vibe paprykarza. To kimchi, przez to, że ono jest słodkie. Jak wgryzacie się w kimchi, zawsze jest wrażenie, że będzie kwaśno, ostro. Tutaj lekko słodko. Na koniec ta nuta takiego kiszenia i to tak faktycznie fajnie czuć tą kiszonkę. Kremowy serek, bardzo dobry jest ten bajgiel. Jest mięciutki. Ja słyszałam, że tam dziewczyny między sobą gadały, że te bajgle już powinny być twardsze o tej godzinie, a są nadal miękkie, a mnie to właśnie pasuje. A bajgla wybraliśmy ze wszystkim, więc jest na nim wszystko. Bardzo dobre. Próbuj. Na pewno nie jest to coś, co się łatwo je.
Nie, bo można się nieźle ubrudzić. Ale fajne jest to, jak gryziecie. Macie tą kremowość tego serka jako pierwsze. Soczysty, słodki posmak macie potem w ustach. Delikatnie wchodzi to w pikanterię. E, i najlepszy kwas, kwasowość i na samym końcu jest nutka pikanterii. Mega.
Dokładnie. Jedna kawa w ciągu dnia to zdecydowanie za mało, więc teraz doszliśmy sobie do Coffeedesk. Tak szliśmy starym miastem, dokładnie to Nowym Światem. Naszła nas ochota na kawę. Ja mówię do Łukasza, to jest jeden z gorszych miejsc, żeby przyszła ci ochota na kawę, bo po prostu jak chcesz się napić jakiegoś dobra i typu jakiegoś przelewu, ale ta kawa pachnie. No i tak doszło nas, doszliśmy do tego, że matcha luz. Jak chcecie się napić kawy, nie wiem, jakiejś z mlekiem, americano, no to wiadomo, wypijecie, nie wiem, Vita Cafe, e, gdzieś tam w Blikle, gdziekolwiek, ale jak chcecie się napić przelewu właśnie w tamtych rejonach, to jest bardzo ciężko. Nawet Stare Miasto nie ma tam nigdzie jakiejś takiej kawy speciality. I tak idziemy, chciałam jeszcze wejść do Simita, zobaczyć wypieki. Też zmienili się, było tyle słodkości, niczego takiego typu Simit, Aczma, Pokcza, jakiś burek i nic nie wzięliśmy. I mówię Łukaszowi, naprzeciwko kojarzę, że jest Coffeedesk. Dla mnie jest Etiopia, osiemnaście złotych w wersji tej dużej. Ona miała takie nuty truskawka, jabłko, a Łukasz poszedł w Kolumbię z rumem, wanilią, wiśnią.
Powąchaj, bo to nawet wiśnią pachnie.
O, i tym rumem, o matko.
Ale dobra kawa. O ja.
A smakuje wanilią.
Mm, moja jest przepyszna. Hmm, ciemną mam tą twarz. Rozjaśnij się jeszcze.
O, jak jasno.
O, teraz się rozjaśni. Pospacerowane. Zjedliśmy jeszcze batonika. Dojadamy tort.
Moment. szesnaście tysięcy kroków.
No ja z bieganiem mam dwadzieścia cztery. I Łukasz powiedział, że musimy wejść do galerii. Zrobił mi to, co ja mu zrobiłam w Mikołajki. Poszedł do sklepu na pięć liter. Gdzie ja nie miałam pojęcia najpierw, potem myślę apart. I dostałam swoje wymarzone złote, bo ja kocham złotą biżuterię, kolczyki i są przepiękne, bo chciałam takie łezki jakby, to są takie, wiecie, grubsze koła. Niektóre modele się nazywają owal, różnie i przyznam, że znalazł jedne z ładniejszych, jakie w ogóle widziałam. Mają takie bardzo ładne y, cięcia jakby. Są naprawdę prześliczne, no tylko patrzcie na to, cudowne. I super, bo są teoretycznie drobne, ale są grube, bo chciałam mieć jedne kolczyki takie bardziej wyraziste, bo ja ogólnie kocham taką delikatną biżuterię, ale te, wydaje mi się, że one będą w uchu takie, no, że naprawdę będzie je widać. Wyglądają cudownie. Weszliśmy jeszcze do sklepu takiego, gdzie po prostu są jakieś przeceny książkowe. Znalazłam książkę, którą kiedyś bardzo chciałam przeczytać, bo pokażę Wam, to jest moje, moja seria lat nastoletnich. Uwielbiałam te książki i mam je oczywiście, bo one są genialne. Tego tytułu długo nie kupowałam, potem on zniknął z rynku, a udało nam się go dzisiaj złapać za tam niecałe dwie dyszki w sklepie na dworcu centralnym. Jest taki jakiś buksal. Niektóre książki mają tam dobre ceny, niektóre i tak są droższe niż w jakichś księgarniach internetowych. Pokażę Wam jeszcze, dostaliśmy prezent od Dobrej Kalorii z nowościami, protein. Mamy tu jakieś nowe batoniki, mogę Wam to w sumie pokazać, bo to też jest na storce. To jest tylko taka, wiecie, paczuszka P R-owa. My dobrze żyjemy z dobrą kalorią, bo lu- o, lubimy ich produkty bardzo.
Uuu.
Ba- a, dobra kaloria też potrafi w P R-owe paczuszki. One zawsze fajnie wyglądają. Tu mamy trzy rodzaje batoników. One podobno pojawiły się w Lidlu. My jakbyśmy nie chcieli, to byśmy Wam tego nie pokazywali. W sensie tutaj na Instagramie byśmy tylko pokazali. E, mamy banoffee, mamy karmel, mamy e, serniczek, li, lemon, lemon cytrynkowy i co?
Ogólnie ten serniczek zwykły jest pycha.
Więc dajcie znać, czy ktoś już z Was widział i testował.
Gdy zdrowie nie pozwala na to, żeby dalej aktywnie spędzać czas.
Przechodzimy sobie do przyjemności w domu. Układamy puzzle.
Przyjemność to trochę za dużo powiedziane, bo Van Gogh miał specyficzny wizję.
Bardzo trudne są te puzzle, męczymy się już nad nimi, przeklinamy na tego, kto wybrał te puzzle.
Nie wiem, o kim mówisz. Totalnie nie wiem. To była nasza wspólna decyzja, kochanie. Pamiętaj.
Tak, i rzucamy magiczne zaklęcia w strony, w stronę właśnie Van Gogha.
Pana Vincenta. Tak.
Ale generalnie dla mnie puzzle to jest super fun, bardzo fajnie mi się składa, mimo że bardzo dużo się nad nimi denerwuję. Na zakończenie dnia moja ulubiona zupa dzieciństwa. W wersji już domowej, bo mamy ogórkową. Wiadomo, najlepsza ogórkowa byłaby z domowych ogórków, no ale domowe u nas tak szybko schodzą, że nie miałyby w ogóle prawa przetrwania do stycznia od lata. Z dodatkiem ciecierzycy, wyjątkowo bez ziemniaczków, ale z kaszą jaglaną. Ja bardzo lubię, jak jest kasza slash ryż, nie robi mi to dużej różnicy. Ziemniaczki, dużo marchewki, selera, pietruszki. Co myślisz?
Jest pyszna, ale ledwo umiem ją jeść. Po pierwsze jest gorąca, po drugie Ada nalała tak, że jest prawie że menisk wypukły.
Tak.
Kto wie, ten wie.
Ja uwielbiam, jak zupy są takie mega gęste, że jest dosłownie troszkę wody, a reszta to taki konkret. Dlaczego zupa? Bo powiedziałam sobie, że w tym roku będę robić więcej zup. Nie robię ich, bo są dla nas mało wygodne, ale na kolację są idealne, bo kolację z reguły już jemy w domu oboje, więc będę robić częściej. A stwierdziłam na moje urodziny idealnie, bo nawet jak zjemy coś cięższego w ciągu dnia, to zupka będzie czymś fajnym, warzywnym, cieciorka no minimalnie dobije nam tam białeczko. I ten vlog to tyle, bo my już nic nie będziemy dzisiaj robić poza składaniem puzli i ewentualnie oglądaniem czegoś, więc
Ciepłe. Tradycyjnie, jeżeli film Wam się spodobał, taki inny vlogowy dzisiaj z urodzin od Ady, to dajcie znać w komentarzach, zostawcie lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem, podbijcie w komentarzu, jeżeli macie tą opcję.
koniecznie na urządzeniach mobilnych.
To podbija film tak jakby wyżej i YouTube algorytm poleca go dalej, docieramy wtedy szerzej.
Dokładnie.
Eee, I wpadajcie na Instagrama i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!
Pa!